Pod tytułem Królik pod negatywem mojego kuzyna. Chciałam powiedzieć mojego królika. Magia! Jest takie fascynujące.
E.
Jakie piękne oczka.
No.
Ty, ty, ty. Naprawdę, jakie ty masz piękne oczka. Oczęta te twoje.
Om. To jest parkour jeden.
Normalnie też można powiedzieć, że ma piękne oczka. Oczęta. Piękne oczęta, oczęta.
Pyt.
Oczęta, piękne oczęta, oczęta, piękne oczęta. Weź się trochę odsuń, bo będzie ciebie widać. Ty, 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 ty. Teraz to. <laughs> To kwasy cię bolą.
No.
Tu, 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 tu.
Bo byliśmy na tych kulach.
Tu, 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 tu.
O! Gdzie tam parkouru idziesz?
Pamiętaj, żeby siebie całego nie pokazywać. A, ale mnie wącha, słodziaczek jest. Piękny. Ciapek. Ciapek.
On ma jakby co to on ma na imię Ciapek?
Tak, y, to już wiedzą, bo przed chwilą powiedziałam ciapek. Ty, ty. Ciapuś. Ej, dawaj weźmiemy go na dywan. Gdzie? Na dywan. Jest sobie króliczek na dywanie.
A to moja ręka strale.
Jak cię zaraz całego nagram. Ty, ciapek. Ty, przestań. E, e, e.
<laughs>
Bo cię zaraz całego pokażę.
Jej! O nie! Bo wtedy go nie wyciągnę. Patrz, są kable. On to może przegryźć.
Ciapek.
Hej!
Ty, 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 ty.
Chodź, Ciapek.
Jezu.
Chodź, Ciapuś.
Boję się ciapka.
A gdzie on jest? O, tam jest!
Jakie ma wąsy!
<laughs>
<laughs> On to je. Jakie wąsy! On ma wąsy w trocinach.
Jezu!
What?
Eee!
Przestań, weź.
Dobra, idę poodkurzać jeszcze tam może poodkurzać.
Nie!
Dobra, koniec już filmika.
Yeah, nara man!
Koniec.